Gdy chcesz się zapomnieć, sięgnij po nową czekoladkę Dove Monterre, której każdy ogromny kawałek tak rozkosznie rozpuszcza się w ustach. To śmietankowa, delikatna jak jedwab czekolada Dove, ubita do lekkiej konsystencji, sprawia, że Dove Monterre to najsłodsza z pokus. Dove, czekoladowy jedwab.
Jeździmy późnym wieczorem albo zaraz po szkole. W pewnym czasie człowiek staje się głodny. Dlatego przeważnie mam przy sobie batony Snickers. Tymi orzeszkami naprawdę można się najeść.
Snickers jest pełen świeżo prażonych orzeszków, gęstej mlecznej czekolady i pysznego karmelu. Wypełniony orzeszkami Snickers wygra z twoim głodem. Weź udział w promocji. Kup baton Snickers, poszukaj symboli piłek wewnątrz opakowania i sprawdź, czy wygrałeś nagrodę z kolekcji Snickers Euro dziewięćdziesiąt sześć.
Czy martwi cię koszt pożywienia dla twojego psa? A czy ty jesteś pewny, że dostajesz odpowiedni pokarm? Teraz nie musicie się już martwić. Sucha mięsna karma Czapi kosztuje o trzydzieści procent mniej niż jedzenie przyrządzane w domu, gdyż jest skondensowana i kompletna. W odróżnieniu od domowego jedzenia zawiera pięć składników niezbędnych twojemu psu na co dzień. Co więcej, wzbogacono ją pysznym szpikiem kostnym. Sucha karma Czapi. Doskonały pokarm za doskonałą cenę.
Pobudka jest szósta pięć, mamy piękny poranek.
Przed nami długi dzień, więc Snickers na śniadanie. Pożywne orzechy, delikatny karmel i sycąca, pyszna czekolada. Krem Snickers na cały dzień.
Puszek ma dziewięć lat, a bawi się radośnie jak kociak.
To proste. Puszek codziennie jada Kitekat. Kompletne pożywienie zawierające wszystkie potrzebne kotu witaminy i składniki mineralne. Kitekat ma dzięki temu większą wartość niż przygotowywane w domu posiłki, kosztując przy tym znacznie mniej. Kitekat, aby twój kot był zdrowy.
Wystarczy zadzwonić.
Potem mówisz o tym.
Co cię interesuje?
Co lubisz?
Kogo chcesz poznać?
zero siedemset siedemdziesiąt jeden pięćset siedemdziesiąt jeden. Telefoniczna linia spotkań łączy. Dzwoń teraz.
Wezmę tylko to pudło i znikam. Dam ci znać, gdzie wysłać ostatni czek. Życzę ci miłego życia.
Nie odchodź. Opracowanie wersji polskiej Krzysztof Mościcki. Czytał Janusz Kozioł.
Rzodkiewka, różyczka, jabłko, ptak, melon, koszyczek z owocami. Czy zastanawiali się Państwo kiedyś, w jaki sposób najlepsi kucharze wyczarowują tak wspaniałe kształty? A czy nie byłoby cudowne móc wykonać je samemu? Dzięki zestawowi Koneser można przy odrobinie wprawy samemu wyczarować ze zwykłych dań bajkowy świat apetycznych barw. Ogórek z karbowaną skórką, warzywa pokrojone w ozdobne plasterki, świderki z buraka, ziemniaka, ogórka lub korzenia pietruszki, kulki z lodu do dań słodkich i pikantnych. Można wyczarować też różany ogród, a owoce zaserwować w oryginalnym koszyczku. Wszystkie tajemnice sztuki dekorowania potraw poznacie Państwo dzięki kasecie wideo, którą otrzymacie wraz z zestawem Koneser. Film Sekrety szefa kuchni to